Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. My, katolicy, nie jesteśmy religią księgi, mimo że Pismo Święte czy Biblia to dla nas księga natchniona, przez którą mówi Słowo Boże, przez które przemawia objawienie Boże. Ale my, katolicy, jesteśmy religią, nad którą czuwa Duch Święty, religią, która czerpie z objawienia Bożego, obecnego między innymi w Świętej Księdze Pisma Świętego. Objawienie Boże przychodzi do nas przez również tradycję pisaną z dużej czy z wielkiej litery. No ciągle zapominam, no ciągle mi to wylatuje z głowy. Tradycję z dużej litery. W tej tradycji jest również objawienie Boże. Dlaczego o tym mówię? To już jest kolejny odcinek YouTube'owy, w którym gadam jak katol i sam się temu dziwię, że doszedłem do takiego, a nie innego punktu. Ponieważ, tak jak już w poprzednich filmikach mówiłem, nie chcę niczego powtarzać, tylko lekko streszczę, sam mocno protestantyzowałem i dla mnie Biblia, Pismo Święte było fundamentem patrzenia na to, czym jest chrześcijaństwo i w jaki sposób należy chrześcijaństwo praktykować. No ale w tych denominacjach chrześcijańskich, gdzie objawienie Boże przychodzi przede, przede wszystkim w Biblii, proszę zobaczyć, że jest tak, że każdy pastor tłumaczy sobie po swojemu. I idziesz do tego zboru albo do tamtego kościoła, no ta doktryna przeczy sobie samej. Tak jakby Jezus w tym kościele był inny niż Jezus w tym kościele. Dlatego my, katolicy, wierzymy, że objawienie Boże do nas przyszło. Tak, między innymi w tekstach Pisma Świętego, ale przecież spisywali je między innymi apostołowie, którzy czerpali z objawienia Bożego. No i to objawienie Boże do nas przyszło nie tylko na kartkach Pisma Świętego, ale również w tej tradycji, także ustnej, którą oni przekazywali. A to objawienie Boże również do nas przychodzi dzięki temu, że wierzymy w działalność Ducha Świętego, który nam podpowiada na przykład, jak interpretować to zdanie z Pisma Świętego. I interpretacja tego zdania, które doprowadziło na przykład do wykształcenia sakramentu pojednania, jest wynikiem oczywiście róż, różnych splotów historycznych, ale przede wszystkim myślenia Ducha Świętego o tym, jak najbardziej człowiekowi pomóc. No, mówię o tym, ponieważ no, znowu docierają do mnie różne sygnały, także od osób, które słuchały kolejnej konferencji jednego z zakonników. No i po raz enty potwierdza się to, że nasz Kościół kochany katolicki jest mocno sprotestantyzowany.
W ostatnim filmiku mówiłem między innymi o tym, że część nowoczesnych, zmodernizowanych katolików nie chce już nawet mszy świętej niedzielnej. Tylko nawet w kodeksie prawa kanonicznego chce, aby było zastąpione zobowiązanie do uczestniczenia w niedzielę w Przenajświętszej Ofierze, na przykład tym, że może to być liturgia słowa, bo chodzi o to, że no kapłaństwo, no co to jest za sakrament? To wymyślił Kościół. Tylko po to, żeby trzymać władzę i pieczę nad innymi stanami. Nie ma demokracji, nie ma wolności, tylko jacyś okropni, obrzydliwi księża. Tak, ten klerykalizm w Kościele to jest najgorsza rzecz, jaka nam się przytrafiła. W tym myśleniu nie ma dedukcji katolickiej. To znaczy, takie jest podejście do kapłaństwa, jakbyśmy to w Kościele katolickim wzięli nie wiadomo skąd. Oczywiście, że wynika to z objawienia Bożego także na podstawie ksiąg biblijnych i na podstawie takiej interpretacji tych ksiąg biblijnych, która jest zaktualizowaniem tego, co chce Duch Święty do Kościoła powiedzieć. No, mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. No, jeszcze raz powiem, aż się sam dziwię, że tak gadam ciągle po katolicku, bo aż mnie coraz bardziej boli to i irytuje, że to katolickie myślenie zaczyna jakoś ulatywać na rzecz, no wiem, że to jest wielki skrót myślowy. Jeżeli oglądają mnie i słuchają protestanci, proszę się nie obrazić, bo mam szacunek do wszystkich tych, którzy są ochrzczeni w imię Pana Jezusa, no ale ja nie chcę sprotestantyzowania Kościoła. Znaczy, chcę sprotestantyzowania wtedy, kiedy na przykład czytam ciekawą egzegezę biblijną jakiegoś brata protestanta i się zachwycam tym, w jaki sposób on na przykład interpretował uzdrowienie Bartymeusza w Ewangelii. I mogę powiedzieć, wow, nieźle, dzięki za twoją hermeneutykę biblijną. Ale mimo wszystko ja patrzę katolickim okiem także na to, w jaki sposób dojrzewało czytanie Pisma Świętego w Kościele. Na przykład a propos sakramentu kapłaństwa, gdzie jest napisane w Biblii o prezbiterach, o diakonach, o biskupach, czyli episkopach, ale w pewnym momencie, gdy Pan Bóg nam powiedział, czym jest msza święta, że ona jest uobecnieniem Golgoty, że jest uobecnieniem pustego grobu, no to ten sakrament staje się warunkiem koniecznym do przetrwania człowieka. No, no, msza święta jest najdoskonalszą formą modlitwy. W tej erze dobroludzizmu chcemy powiedzieć, że należy być dobrym człowiekiem, i dawać dobre uczynki, także na chwałę Bożą. Ale żaden najszlachetniejszy dobry uczynek człowieka nie będzie niczym piękniejszym niż czyn, który zrobił Syn Boży dla Boga Ojca w Duchu Świętym. Czyli co zrobił? Umarł na krzyżu i pokonał śmierć. No i jeżeli chcesz najpiękniejszy uczynek dać Panu Bogu, to zrób to tylko przez mszę świętą. A jeżeli nie myślisz w taki sposób, to nie myślisz po katolicku. A msza święta jest czymś, co przyprowadza nam sakrament kapłaństwa. I to się nie wzięło znikąd w naszym katolickim myśleniu, tylko na podstawie interpretacji Pisma Świętego, ale także na podstawie tego, w jaki sposób objawienie Boże nam tę interpretację kształtowało. Bo my wierzymy, że objawienie Boże znajduje się też w tej tradycji, która nas popchnęła do takiego, a nie innego myślenia. Więc jeżeli niektórym księżom to kapłaństwo wadzi, albo nie mogą zrozumieć, skąd się ten sakrament wykształtował, wykształcił, o przepraszam, znowu trochę zmęczony jestem, bo w sobotę wieczorem nagrywam ten filmik, więc może werbalnie jakieś pomyłki mówię. No trudno, ważne, że logiki się trzyma. Jeżeli jacyś księża nie rozumieją swojego powołania, tylko im się wydaje, że są tylko starszymi zboru i wszyscy jesteśmy sobie równi. Tak, wszyscy jesteśmy sobie równi od momentu chrztu, ale to też mówiłem w poprzednim odcinku. Nie będę zazdrościł mamie, że rodzi mnie i mojego brata, tylko ona ma swoje powołanie. Nie mogę zazdrościć księdzu, jeżeli nie jestem księdzem, że on może spowodować dzięki Duchowi Świętemu konsekrację chleba i wina. Ale w tym takim demokratycznym zakompleksieniu wszyscy niby jesteśmy sobie równi. No, jesteśmy równi i nie jesteśmy równi. Nie jesteśmy sprawiedliwie potraktowani talentami, obdarzeni czy charyzmatami. Ale nikt na nikogo nie może się z tego powodu gniewać. Tak jak mówi Słowo Boże, jeden jest od tego, drugi od tego. Ale to pomieszanie z pomyrdaniem powoduje, że, że jeszcze raz powiem, no, my nie myślimy po katolicku. No nie myślimy, a katolickie myślenie to, to nie jest, nie jest to element, który się zrodził w głowach tego okropnego męskiego świata, który tłamsił na przykład kobiety, jak się to dzisiejszą nowomową mówi. Można mówić na ten temat jeszcze wiele i wiele i wiele. W taki oto sposób zrodził się przepiękny sakrament też małżeństwa i inne sakramenty, życie duchowe, eucharystyczne. A jeszcze a propos ostatniego filmiku, sporo też osób komentujących to, w jaki sposób świeccy chcą zaznaczyć swoją obecność w Kościele. No bardzo dobrze, bo rola świeckich jest niezwykle ważna. Każdy ma swoją ważną rolę do spełnienia w świecie i Kościele.
Natomiast ktoś tam napisał w komentarzu, księże, no byłam na mszy świętej, nie, nie byłam na mszy, tylko w niedzielę poszłam na mszę świętą i się okazało, że ksiądz nie odprawiał mszy świętej, tylko sobie usiadł w ławce i świecki prowadził liturgię, no, bo ksiądz nie chciał w ten sposób pokazać swojej wyższości. No jakaś porażka. A jak ja, nie, jak ja słucham niektórych duchownych, którzy nawet gadają, nam sakrament kapłaństwa jest niepotrzebny albo do likwidacji, takimi tytułami rzucają, żeby, nie wiem, była klikalność większa, jednocześnie jak się ich słucha, to się ma wrażenie, że oni naprawdę nie rozumieją, czym jest kapłaństwo. To oni za parę lat nawet w Polsce zrobią tak, jak ten ksiądz w Niemczech czy w Austrii. Też usiądę sobie do ławki kościelnej, niech świeccy prowadzą. No po co msza święta? Po co ten, ten najpiękniejszy czyn? Nie uczmy się tego, czym jest msza święta. Banalizujmy wszystko do poziomu rzeczywiście tylko liturgii słowa, która jest elementem mszy świętej, ale nie o tym nie mówmy. Tylko twórzmy z tego Kościoła katolickiego jakieś wynaturzenie tego, czym katolicyzm nie jest. To tak jakby ktoś miał naprawdę pełną lodówkę, pełną lodówkę w domu, a cały czas marzył o jakichś fast foodach. Tak się niektórzy katolicy zachowują. Skłaniam się ku temu, że niektóre dogmaty czy prawdy wiary katolickiej chciałbym w przyszłości jakoś rozdrobnić w niektórych odcinkach YouTube'owych, żeby pokazać, skąd to się wzięło. Oczywiście będą tacy, którzy zawsze będą krytycznie na te dogmaty patrzyli. No, no, ostatecznie w stu procentach nigdy nie jestem w stanie nikomu udowodnić, że Jezus jest Bogiem. Ostatecznie zawsze to jest element wiary. Nigdy nikomu nie udowodnię w stu procentach, że Jezus zmartwychwstał. Albo to przyjmiesz wiarą, albo to odrzucisz. I akurat to myślenie łączy i prawosławnych, i protestantów, i katolików. Ale tak samo jeśli chodzi o dogmaty. Zawsze pozostanie pewna szczelina, że będziesz mógł zwątpić w to, że ten dogmat jest prawdą wiary. Tak jak w zmartwychwstanie, tak jak w bóstwo Chrystusa. Więc jeżeli masz ten jad niekatolicki w swojej głowie, to będziesz podważał wszystko to, co katolickie i dojdziesz kiedyś do ateizmu, bo dzisiaj wielu tych, którzy nie są katolikami, a uważają, że Biblia jest natchniona, stało się właściwie już takimi ateistami ubranymi jeszcze w falbanki chrześcijańskie. Bo przecież w wielu denominacjach niekatolickich dzisiaj już się nawet w bóstwo Chrystusa nie wierzy, tylko się uznaje równość wszystkich religii. Więc do tego to dąży, jeżeli nie będziesz miał katolickiego myślenia. Zawsze idzie we wszystko zwątpić. Ale jeżeli jakiś ksiądz nagrywa filmik i wątpi Bez przygotowania, bez klękania w kaplicy, bez czytania także tych, którzy apologetycznie pokazali sensowność niektórych dogmatów, i jakiś ksiądz się ciągle tym dzieli, to znaczy, że rzeczywiście ma jakiś kłopot w niekatolickim myśleniu w swojej głowie. To tak jakby święty Paweł zamiast pisać i umacniać wiarę, czy w Atenach, kiedy go nie rozumieli i powiedzieli, posłuchamy cię innym razem, się zastanawiał, a może rzeczywiście Jezus mi się nie objawił, może mi się to wydawało, może to była jakaś fata morgana. Wiecie, nie mam co do tego pewności. No, na tym polega dzisiaj apostolstwo niektórych, szczególnie w internecie. Mają mnóstwo lajków, tych obserwujących i wielu zaczyna być zarażanymi tą niesamowicie niebezpieczną ideologią. Przepraszam, bo mam wrażenie, że dzisiaj tak nie, <clears throat> nieskładnie trochę mówię, ale no, po wielu obowiązkach, jeszcze przed niedzielą, nagrywam to, co nagrywam. Mam nadzieję, że jest to sensowne i zrozumiałe. Niech was Pan Bóg błogosławi. Ojciec i Syn, Duch Święty. W górę serca. Amen.